Siemano widzowie, z tej strony oczywiście wasz ulubiony youtuber, no, mam nadzieję, że ulubiony Skarro. I jesteśmy dzisiaj... Gdzie Jagoda jesteśmy?
Magellanie!
W Magellanie jesteśmy, dokładnie.
I tutaj mamy krzesełka.
No, to nie są krzesełka.
Leżaki.
To są leżaki.
A tam coś jest niebieskiego.
Ale co takiego niebieskiego jest, tak myślisz, Jagoda?
Nie wiem, może...
To ja może przejmę na chwilę e, e, kamerę i wam będę pokazywał. E, teraz ja mam kamerę, o, tutaj jest moja ręka, o, widzowie, widzicie?
Nie jagody.
O, i teraz, i teraz Jagodę będę wam pokazywał.
A, cześć! Jesteśmy w Magellanie. I, i słuchajcie, jest tutaj basen epicki w hotelu.
Znaczy może nie jakiś epicki, no ale jest bardzo fajny moim zdaniem.
No.
Niestety nie będziemy, niestety ja nie będę mógł nagrać e, e, basenu, ale myślę, że się jakoś ogarnie.
Oskara nie jest wodoodporny.
No dobra, to teraz niech Jagoda przejmie kamerę i ja do was trochę pomówię. Eee, masz.
Kliknęłam wam.
O. Dobra, a więc y, mogę was teraz, więc teraz mogę wam taki mały room tour zrobić.
Patrzcie, tutaj jest moja ręka.
Oczywiście to nie jest room tour, tylko można powiedzieć Magellan tour. Nie zoomuj mnie tak, Jagoda, nie zoomuj mnie tak. No nie, no nie zoomuj, nie zoomuj.
Ale chciałam, że, ale chciałam, żebyś powiedział Magellan, a ja tak przybliżyłam.
Nie, no nie przybliżaj.
No dobra.
No jeszcze to, jeszcze to nie ten czas.
A tutaj jest piękna trawa. I Oskara buty.
Nie no, co lu- nie no, co ludzi trawa interesuje. Słuchaj, tam jest park linowy, pokaż Jagoda pięknie park linowy.
<laughs> Widzicie?
No nie zoomuj, Jagoda, nie zoomuj, bo...
Ale żeby widzieli.
No dobra, no to niech wam zoomuję.
Sorry, chciałam wam pozumować, żebyście lepiej widzieli.
Dobra, a więc co wam tu mogę dalej pokazać? Tu mamy takie, to, to ogólnie jest ten hotel, zaraz wam go pokażemy z drugiej strony. No i tutaj mamy te wszystkie okna, balkony od pokoi i tak dalej ogólnie, więc jest git.
Git. I możemy wam nawet udowodnić, że to jest park linowy.
No właśnie, jakiego da wam to udowodnię? No ja.
O, widzicie? Tutaj jest nawet...
No no, najprostsza rzecz.
<laughs> Ja cię przezamówiłem.
Dobra, dobra, to przejmę na chwilę kamerę. Idziemy w tym momencie na drugą stronę Magellana. Jagoda, Jagoda nas tutaj wszystkich zaprowadzi. Tak, Jagoda, który raz tutaj jesteś tak w ogóle?
Pierwszy!
Pierwszy, a widzicie, was zaprowadza, więc ja nie wiem. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Jagoda, przyznaj się, który raz jesteś tak naprawdę?
No pierwszy!
Jesteś pierwszy raz? No to ładnie. A więc tutaj, widzowie, jest taki mały przód tego hotelu. Jest naprawdę piękny.
Tam są zasłony.
Możecie, możecie widzowie napisać w komentarzu o nich. Jagoda tutaj kamerę przejmie. Naszą.
O.
O. Możecie napisać, jak oceniacie wizualnie, jak ten hotel wygląda. Moim zdaniem wygląda bardzo ładnie, a twoim?
I, I ja obstawiam dziesięć na dziesięć.
Ja też obstawiam tak szczerze takie dziewięć na dziesięć, a dlaczego nie ma...
A ja sto na sto normalnie.
A <laughs> dlaczego nie ma dziesiątki? Dlatego, że naprawdę dużo poprawek można byłoby tutaj, znaczy dużo, no, trochę poprawek można byłoby tutaj wprowadzić, ale i tak moim zdaniem jest super.
I słuchajcie,
To jest na pewno najlepszy hotel, w jakim byłem, taki lepszy.
słuchajcie, muszę wam, muszę wam coś się do czego, do czegoś przyznać.
O właśnie. To poczekaj, to poczekaj, będziesz mówiła do widzów, o, w ten sposób, no.
Oskar Tak naprawdę tutaj jest drugi raz.
No, ja tu już jestem drugi raz, więc o.
Drugi. Drugi.
Jestem tutaj już drugi raz, więc ładnie.
I są auta.
No nie pokazuj, a co to, co to widzów to interesuje? No powiedz mi, co to widzów interesuje?
Hmm.
No co? No, szybko proszę powiedzieć.
Nic.
Nic?
A właśnie, słuchajcie.
Co?
Yy, yy,
Czekaj, no to <laughs> jak ty mówisz, to już, to już cię tutaj pokażemy.
słuchajcie, wbijajcie na linki do naszych, do, do, do naszej mamy. Ona też ma superowy kanał. I na kanał Lusi i Jabłka.
Właśnie, em, ogólnie to my linku tutaj za bardzo na tym filmie nie damy, ale jak wejdziecie na mój kanał, to e, od mojego kanału w pole...
Właśnie, i może też dzisiaj, może też jak, przy, jak wyjedziemy stąd do Warszawy, to może nagra jakiś filmik na Minecrafta.
No to w pole to po, polecamy, kanał e, nazywa się Magdalena Sierocka, możecie ją znaleźć e, u mnie na kanale, nie?
I słuchajcie, ja też, ale nie, jeszcze coś tutaj.
O, to masz... E, jeszcze? Dobra, no to jeszcze cię pokażemy.
I słuchajcie, ja też mo- możliwe, że założę kanał. I nazwę go Szlajch, y, konie Szlajch Jagody.
No, gdyby Jagoda założyła kanał, to... Konie szlajch Jagody, wow.
No, mam takie konie Szlajch.
Będę, na pewno postaram się, żebym pierwszym subskrybentem, więc widzowie, pamiętajcie, żeby z mojego kanału wbijać również do Jagody, tego Jagoda.
No. No.
Jagoda, a ile łapek muszą zostawić widzowie, żebyś założyła kanał pod tym filmem?
Hmm.
I wyświetleń ile muszą zostawić? Łapek i wyświetleń?
sto łapek?
Oj, za dużo, to...
No to pięćdziesiąt.
No to też trochę za dużo.
No to...
Nie no, widzowie, to chyba maksymalnie to z dziesięć łapek chyba zostawię.
No dobra, to no z dziesięć łapek, a wyświetleń pięćdziesiąt.
Dobra, to dziesięć łapek, widzowie. pięćdziesiąt wyświetleń? No dobrze, to pięćdziesiąt wyświetleń, a może sto wy...
A ja też obserwuję ten kanał.
Nie, nie, nie. Nie, nie, widzowie. E, poczekaj, pokaż mnie, tutaj pięknie, ładnie, pokaż mnie. Mam, mam dla was, widzowie, tylko wiecie co, może przenieśmy się kawałek dalej. Będziemy w tym samym miejscu. O, to niech to będzie, o, tu się, o, tu sobie pięknie, o, w tym miejscu, o, szyszkę kopnąłem.
Tutaj jest taki szyszka.
O, szyszkę kopnąłem, dobra. Więc niech to będzie w tym miejscu, widzowie. Wbijcie sto wyświetleń i około piętnaście łapek w górę, to wtedy Jagoda założy kanał.
No, musicie się postarać.
No, więc yy, widzowie, to chyba byłoby już na tyle. Nie będziemy wam za dużo pokazywać tego hotelu, no bo jednak, yy, wiecie, no nie, nie chcielibyśmy, żeby ktoś nas, wiecie, no, przyczepił, że na przykład, o Jezu, co my nagrywamy, hotel jeszcze komuś udostępnimy i będzie tu przyjeżdżał i może coś ukradnie.
Chcę coś...
Więc yy, widzowie,
No, ale ja chcę jeszcze ostatnie coś powiedzieć.
no dobrze, to cię pokażemy. Co tam chcesz tam powiedzieć ciekawego?
Słuchajcie, jak, jak wbijecie...
Czekaj, to może weź, to może weź usiądź sobie tym razem, pięknie, ładnie. Bo jednak kobiety, no kobiety nie mogą stać, mówiąc, no jakby wiadomo, no jakby.
Słuchajcie, słuchajcie, jak wbijecie piętnaście łapek, a pięćdziesiąt wyświetleń, no to będzie dla was nagroda, czyli mój kanał.
A to sto wyświetleń miało być, a nie pięćdziesiąt.
No to sto wyświetleń.
A ja już o tym mówiłem przecież widzom Jagoda.
No, no to będzie nagroda.
No dobra, to teraz się zamieńmy tak magicznie. Jagoda, i zrób, i, i za, za, zamienisz się we mnie, tak magicznie. Chcesz, żebyś się zamieniła?
Tak.
To zrób tak fuch.
Fuch.
Fuch! O, i się zamieniliśmy miejscami, tak magicznie, widzowie, magia sto procent legit, zobaczycie na nagraniu. A więc, widzowie, to by było już na tyle, tak jak mówiłem, łapki w górę, wyświetlenia, sto wyświetleń, piętnaście łapek, już mówimy to trzeci raz, ale nieważne, rozkręcam się tutaj mówiąc i będzie kanał Jagody.
I subskrypcję zostawcie.
No i suba zostawcie, bo chcemy pięćdziesiąt subów na moim kanale, Jagoda.
No właśnie.
No więc, e, widzowie, zostawiajcie wszystko, co wam mówiliśmy i cześć, pa!
Pa, pa.
Pa!